Always here when you sigh, never in my world land could there be ways to reveal in a phrase how I feel.
Bolesławiec jest meblowany ceramicznymi ławkami. W sercu miasta, czyli w rynku, znajdują się już trzy ceramiczne artystyczne instalacje. Ławki wykonane przez artystę ceramika Mateusza Grobelnego. Dwie ostatnie, szezlong i siedzisko, zostały oficjalnie odsłonięte podczas Dni Miasta. Ławki powstały w ramach projektu Revival.
Meble polegają na wprowadzaniu tu małej architektury. Oczywiście nie jest to proste, bo wymaga to uzgodnień z bardzo wymagającym konserwatorem zabytków. Pierwszy taki element świadczący o sile, o marce miasta, czyli ceramiczna ławka, pojawił się już, już sześć lat minęło. Wierzyć się nie chce. Przez te sześć lat a, ja myślę, że dziesiątki tysięcy zdjęć, które poszły w świat i pokazywały a, ludzi siedzących na ławeczce na tle teraz już odnowionej bazyliki, tak? A kolejny element, przepiękny element wieńczący tą wschodnią stronę, wschodnią część rynku. A, to nie jest tanie, tak? To, to trzeba zaprojektować, trzeba znaleźć pieniądze, dlatego okazja pojawiła się następna teraz, kiedy zostaliśmy zaproszeni do e, takiego dużego polsko-saksońskiego projektu. Inicjatorem był, e, były trzy instytucje, e, Uniwersytet Techniczny z Drezna, Instytut Rozwoju Terytorialnego z Wrocławia, czyli instytucja Urzędu Marszałkowskiego i instytucja z Görlitz, która zajmuje się ekologiczną rewitalizacją centrów miast. I wtedy pojawił się pomysł, żeby tu na pograniczu zastanowić się nad e, wspólnym projektem, którego celem będzie ożywienie centrów, zabytkowych centrów miast i jednocześnie no, wzajemne przekazywanie sobie doświadczeń, bo my mamy inne doświadczenia, Niemcy mają inne, tak? Görlitz dopiero tak naprawdę od niedawna jest miejscem masowo odwiedzanym przez turystów. Zresztą przepiękne jest to stare miasto. Ono rzeczywiście, e, myślę, że, że w jakichś tam kryteriach europejskich będzie niedługo bardzo, bardzo wysoko. Ale oni mówią wasz rynek i ściągają od nas, tak? Gryfów gdzieś tam się od nas uczy, Reichenbach w Niemczech, Bautzen, które ma zupełnie tą zabytkową e, infrastrukturę też nieprawdopodobnie pięknie odnowioną. E, to są spotkania, to są konferencje, to są różnego rodzaju działania wspólne, ale jest też ten element e, e, meblarski.
Artysta ceramik Mateusz Grobelny jest zadowolony z końcowego efektu swojej pracy.
Za każdym razem robię unikatowe rzeczy, więc staram się robić Podobne rzeczy, unikatowe, w tym samym charakterze, ale też tutaj trzeba było przy projektowaniu wziąć pod uwagę jakby podstawowe rzeczy, spływanie wody na zimę, e, też jak to przewieźć, e, żeby też nawiązać do stempla bolesławieckiego, tam na szezlongu, jak się dość dobrze przyjrzę, tam jest też stempel bolesławiecki. Tak samo ta duża obiekt też jest nawiązaniem do stempla bolesławieckiego. Jak mamy też filmik z drona, jak popatrzymy się z góry, to też nawiązuje do, do stempla bolesławieckiego. Także jest trochę takich tajemnic tutaj jeszcze w tych dwóch obiektach.
Trzy ławki już przyciągają mieszkańców i turystów odwiedzających Bolesławiec.
Jest fajna i...
Dlaczego?
No bo jest jak ślizgawka. Bardzo dużo osób może się na niej zmieścić.
A tobie się podoba?
A mi się podoba, bo można się na to coś wspinać.
Ławeczki są piękne i w ogóle jest najpiękniej na świecie. W naszym rynku.
Bardzo wygodnie.
Tak?
Tak. To
A kwestia wizualna?
Bardzo ładna. Podoba nam się bardzo.
Tobie?
Też y, lubię takie kolory. Wystrój jest bardzo ładny.
A to jest z ceramiki bolesławieckiej?
Tak, to ma nawiązywać.
Tak. Aha, no to bardzo ładnie.
Bardzo ładna.
I wygodna.
Szezlong i ceramiczne siedzisko powstawały przez ostatnie pół roku. To była mozolna i bardzo precyzyjna praca artysty.
Trzeba było dopracować technologię do tego przede wszystkim, bo także raz, że wymieszać masę niebieską z białą, trochę jak makowiec, później go odpowiednio wygiąć, ubić, pociąć. Później z tych plastrów też musiałem opracować taki rodzaj wycinaków, tylko jak do ciastek, tylko to jest, musi być oczywiście twardsze, mocniejsze i odpowiednim kątem wycięcia, żeby przy cięciu prasowało, mocno wzmacniało tą glinę. Więc te wszystkie elementy musiałem sam najpierw opracować, później je wyspawać, wyciąć i tak dalej. Jakby tą technologię. No i ponad dziesięciu przyjaciół mi też pomagało y, samemu, wycinali mi tutaj te, te, te kafelki, ja razem z nimi. Jest to tylko dwadzieścia tysięcy kafelek, więc y, y, każda, za to jest, każda jest inna i unikatowa, bo przez to, że trochę tej przypadkowości, bo glina też ma swoją przypadkowość, stworzyły się bajeczne, niektórzy mówią zapisy chmur, niektórzy mówią, że zapisy ludzi, y, także to taka idea do każdej, każda jest inna i unikatowa.
Już teraz wiadomo, że to nie koniec meblowania miasta ceramicznymi siedziskami.
Kilka dni temu w jednym z wywiadów, zapowiadając tę uroczystość, zaprosiłem firmy ceramiczne do tego, żeby też zechciały podzielić się z nami, bo przecież to jest najtańsza reklama. My za tę reklamę nie weźmiemy pieniędzy. E, więc dzisiaj już mamy odzew. Od kilku dni wiadomo, że ceramika artystyczna razem z panem Mateuszem Grobelnym wykona kolejny element ceramiczny, tak żebyśmy dorównali tym miastom, które przez kilkaset lat budowały tą przestrzeń w centrach miast, pokazującą na ceramiczny charakter, że tu żyją dobrzy ludzie i do tego jeszcze o artystycznej duszy.
Oficjalne oddanie do użytku ceramicznych mebli swoim tanecznym występem uświetniły zdolne bolesławieckie dzieci i młodzież.